Uchwała w sprawie zmiany uchwały numer trzydzieści łamane przez trzysta siedemdziesiąt cztery łamane przez dwanaście Rady Gminy Raszyn z dnia dwudziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwunastego roku w sprawie udzielenia pomocy finansowej i rzeczowej Powiatowi Pruszkowskiemu. Panie wójcie, proszę o zreferowanie projektu uchwały.
Tak, dzień dobry.
Pan sekretarz, proszę bardzo.
Tak jest. Dzień dobry Państwu. Więc tak, y, uchwała, uchwała, znaczy tu jest taka zmiana, tylko źle zostało policzone, te, wcześniej było w uchwale dwieście siedem tysięcy sto dwadzieścia złotych. Ktoś nie policzył. Wy, wychodzi tak, że
Kto nie policzył?
ciężko powiedzieć. Pracownik. sto dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy osiemset plus pięć tysięcy sześćset wychodzi dwieście pięć tysięcy czterysta i taka zmiana. Wcześniej
To jest taka mała autopoprawka i to tyle. Tak, dziękuję bardzo. Czy są pytania do tego punktu i do tej uchwały? Proszę bardzo. Jeżeli nie ma, przechodzimy do głosowania projektu uchwały. Panie Sławku, proszę bardzo. No, proszę. Szkoda, tak? Dobrze. Dziękuję bardzo. Przechodzimy w związku z tym do głosowania projektu uchwały w sprawie zmiany uchwały numer trzydzieści łamane przez trzysta siedemdziesiąt cztery łamane przez dwanaście Rady Gminy Raszyn z dnia dwudziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwunastego roku w sprawie udzielenia pomocy finansowej i rzeczowej Powiatowi Pruszkowskiemu na podstawie artykułu dziesiątego ustęp drugi ustawy z dnia ósmego marca roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego o samorządzie gminnym, artykuł dwieście szesnaście ustęp dwa punkt piąty oraz artykuł dwieście dwadzieścia ustęp jeden i ustęp dwa ustawy z dnia dwudziestego siódmego sierpnia dwa tysiące dziewiątego roku o finansach publicznych Rada Gminy Raszyn uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. W uchwale numer trzydzieści łamane trzysta siedemdziesiąt cztery łamane przez dwanaście Rada Gminy Raszyn z dnia dwudziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwunastego roku w sprawie udzielenia pomocy finansowej Rzeczowej Powiatowi Pruszkowskiemu wprowadza się następującą zmianę. Punkt pierwszy. W paragrafie pierwszym ustęp drugi otrzymuje punkt drugi brzmienie. Na wykonanie zadania określonego w ustępie pierwszym przeznacza się kwotę dwieście pięć tysięcy czterysta złotych, słownie dwieście pięć tysięcy czterysta, w tym kwotę sto dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy osiemset złotych z przeznaczeniem na pokrycie kosztów wynagrodzenia nagród uznaniowych oraz wraz z pochodnymi o kwotę pięć tysięcy sześćset złotych z przeznaczeniem na pokrycie kosztów utrzymania infrastruktury informatycznej, w szczególności serwisu urządzeń infrastruktury sieciowej. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Raszyn. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi z dniem podjęcia. Kto jest za przyjęciem projektu uchwały? Proszę podnieść rękę. Jednogłośnie dziesięcioma głosami za. Dziękuję bardzo.